A więc D S F Kickboxing Challenge, śląskie topnięcie, druga odsłona, bowiem po raz drugi na Śląsku walki kickbokserskie w formule K jeden na, myślę, niesamowite emocje związane z bardzo ciekawie zapowiadającymi się pojedynkami. Zapraszają i Sebastian Szczęsny.
Piotr Jagiełło.
Przed nami e, siedem pojedynków, e, które będziemy oglądać. E, najpierw walki trzy razy po trzy minuty, e, potem turniej wagi ciężkiej, a więc kolejny ćwierćfinał i walka wieczoru, a w zasadzie walki wieczoru Michała Ronkiewicza z Maciejem Jewtuszko i na koniec walka o pas D S F w kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Kamil Jenel, a więc miejscowy bohater, zmierzy się z Janem Lidonem, a więc walka, która zapowiada się bardzo ciekawie.
A my już czekamy na rozpoczęcie pierwszej rywalizacji. Bartłomiej Domalik. Trzy zwycięstwa, trzy porażki na zawodowych ringach K jeden i jego rywal z Ukrainy Oleksii Lubchenko. osiemnaście zwycięstw, pięć porażek, jeden remis, a więc to Ukrainiec jest tym, który powinien się czuć bardziej komfortowo w tej zawodowej rywalizacji.
A i Ukrainiec rozpoczął od mocnego kopnięcia na środkową strefę. Oleksii Lubchenko w czarno-niebieskich spodenkach, Polak Bartłomiej Domalik w spodenkach czerwono-czarnych. No, mocna odpowiedź pięściarska Lubczenki. Bardzo skoncentrowany taki.
A jestem ciekaw strategii Ukraińca, bo on wywodzi się z Muay Thai'a, więc teoretycznie powinien dobrze czuć się w klinczu i zobaczymy, czy do tego klinczu będzie dążył. Na to też odpowiadał Domalik przed walką, że jeżeli będzie klincz, to on będzie wiedział, jak się z tego zerwać i jak prezentować te wiązanki ciosów, z których ten zawodnik jest znany.
No, Bartek Domalik znany jest z tego, że potrafi sprawiać niespodzianki, jak choćby przed dwoma laty w Mistrzostwach Polski w kickboxingu w low kicku, gdzie pokonał Piotra Sokoła, a zdecydowanym faworytem był właśnie rywal Bartka Domalika. On sam mówi, że czuje się dobrze, chociaż teraz ten taki kontrujący lewy prosty błyskawiczny trafił Bartłomieja Domalika.
No, kategoria wagowa do osiemdziesięciu jeden kilogramów, a więc radzimy być skoncentrowanym i widzom, i oczywiście obu zawodnikom.
Błyskawiczne, szybkie ma te low kicki zawodnik z Ukrainy. Bardzo ładnie zastosował, znakomicie zblokował teraz to okrężne kopnięcie. Obszerny lewy sierpowy.
No i widzimy cały czas Ukrainiec bije w kombinacjach, bije i kopie w kombinacjach, bo przed chwilą zaczął od kopnięcia, a potem próbował dołożyć prawy sierpowy.
No, mocno sygnalizowane było to kopnięcie Bartka Domalika. Podwójny, zobacz, lewy na górę i na, na dół, a potem dołożył tego lewy, prawy low kick.
I lewa kontra na Ukrainiec nieźle prezentuje się na razie w tych akcjach typowo bokserskich.
Jakby bardziej poukładany był Ukrainiec. Ekonomiczniej boksuje. Składne są te jego akcje, jakie prezentuje nam tutaj w tym pierwszej odsłonie.
Domalik z pewnością jest silny fizycznie, bo tę fizyczność widać i teraz prawa ręka doszła do głowy Ukraińca.
Aż pokiwał jakby z uznaniem głową Oleksii Lubchenko. No, szykował, szykował kolano Ukrainiec. Ostatecznie zrezygnował z tego zamiaru.
Ładny front kick, dystansujący. I znowu front kick, idealnie teraz strzelił się w okolice klatki piersiowej. I kolano.
No, znalazł tam miejsce od razu, ta klatka piersiowa Polaka się zaczerwieniła po tej akcji Lubczenki.
A to kolano też w charakterystyczny sposób wykonane, na delikatnym odchyleniu, błyskawiczne lewe kopnięcie okrężne na głowę.
No, podoba nam się ta dyspozycja, którą przygotował na ten start Lubczenko. Teraz próba niskiego kopnięcia Polaka, ale nie był to cios wyraźny. Ta, ta lewa noga nie doszła do celu.
O, wysoko zawieszona poprzeczka przed Bartkiem Domalikiem. Naprawdę będzie się musiał wznieść na wyżyny, by spróbować przechylić szalę na swoją korzyść, bowiem w tej pierwszej rundzie Oleksii Lubczenko pokazał nam się w zasadzie naprawdę wizytówka Ukraińca po tej pierwszej rundzie jest znakomita. Świetnie przygotowany pięściarsko, znakomicie kopie, lewa i prawa noga, low kicki, a również te okrężne kopnięcia na głowę, które są z wykrocznej nogi bardzo błyskawicznie wyprowadzane. Kompletny pięściarz.
No ale ma się od kogo uczyć Domalik, bo w jego narożniku Łukasz Jarosz, a więc mistrz świata WAKO, były zawodowy mistrz świata Iska, no legenda absolutnie polskiego kickboxingu, pogromca Marcina Różala-Różalskiego, czy też Łukasza Jurasa Jurkowskiego.
Proszę. Teraz jeszcze najciekawsze fragmenty pierwszej rundy. Trzy rundy po trzy minuty. Na tyle zakontraktowana jest ta walka.
Mówił o tym Domalik, że spodziewa się bardzo ciężkiej walki, ale jest absolutnie przekonany o tym, że znajdzie sposób na Lubczenkę wcześniej czy później. No mamy nadzieję, że już od drugiej rundy uda się tę receptę na naprawdę sprytnego Ukraińca odszukać.
To tylko pytanie. Na razie Ukrainiec w zasadzie nie prezentuje tutaj jakiegokolwiek słabszego punktu takiego, w którym mógłby się wstrzelić ewentualnie Domalik, bo i tak dystansujące front kicki, które w tym momencie, do których się przygotowuje, znakomicie unika tych ciosów, potrafi wyprowadzić naprawdę morderczą kontrę.
A próbuje uruchomić nogi teraz Domalik zgodnie z tymi zaleceniami Jarosza.
Ale i słusznie, to co w tej chwili zaczął robić Domalik, zaczyna pracować na nogach, zachodzić w prawą, w lewą stronę, nie stoi w miejscu, nie stoi. O, ładna kombinacja.
Prawy najpierw był sierpowy, potem lewy podbródkowy i głowa Ukraińca odskoczyła po tej akcji Domalika.
No. Ale jak zwrócisz uwagę na zewnętrzną część lewego uda Bartka Domalika, no to tam już widać trudy tego pojedynku. A wyżej ręce, wyżej ręce Bartek, bo to się może źle skończyć.
A myślę, że chce wciągnąć w swoją grę Polak właśnie Ukraińca. Tymi prowokacjami lewy high kick i to było naprawdę duże zagrożenie.
To pokazuje, jak niebezpieczny, jak szybki jest. Pięknie teraz szedł z linii ciosu Oleksii Lubczenko.
Lewy prosty, jeden, drugi Ukrainiec też ma to oparowane.
Ale
Świetna kontra Domalika.
znakomicie wyprowadził low kick Lubczenko i pozostał w tej pozycji, co wykorzystał skwapliwie Domalik. I takich szans trzeba szukać. Lewy sierpowy, taki bezpośredni.
I mocna kopnięcie na głowę. Ładnie zblokowane. Kolano.
Tak jest, tutaj garda Polaka zafunkcjonowała i ten atak był przyjęty na prawą rękawicę.
Łukasz Jarosz podpowiada w tym momencie zmiana pozycji. Ładny jest ten w odpowiedzi. No ale jeżeli podchodzi Bartek Domagalik, to musi wykonać akcję. On nie może sugerować tej akcji, bo wtedy i, i pozostawać bez ruchu, bo wtedy nadziewa się naprawdę na mocną odpowiedź ze strony Ukraińca.
No tutaj trzeba błyskawicznie ten dystans skracać, bo każda wolna przestrzeń będzie wykorzystywana przez Lubczenkę.
Teraz ładna akcja Bartka Domalika. W końcu poszedł, zaatakował po akcjach pięściarskich, zakończył to kopnięciem kolanem.
A Lubczenko ze sportowej rodziny pochodzi, bo jego brat Igor no to jest zasłużony wojownik, między innymi triumfator Pucharu Świata w Muay Thai. Chce teraz tą serią ciosów Domalik zmusić do odwrotu Lubczenka, ale to nie jest proste zadanie.
No. I znowu bardzo mocny jest ten wewnętrzny low kick, który serwuje Bartkowi Domalikowi Oleksij Lubczenko.
No i tutaj te kolana też muszą funkcjonować, o czym mówi Łukasz Jarosz. Kiedy jesteś blisko, no atakuj tymi kolanami, osłabiaj korpus Lubczenki.
Ale kilka akcji tutaj Bartka Domalika w tej rundzie naprawdę było ładnych, szczególnie kiedy poszedł do przodu, kiedy po m, nastąpiła kontynuacja po technikach pięściarskich, nastąpiła kontynuacja w technikach nożnych. Próbował przy linach zaatakować kolanem. I ta akcja, kiedy po low kicku pozostał w miejscu, a to się zdarza Lubczence, m, że on wykonuje low kick i staje w miejscu i wtedy wyprowadził kilka mocnych ciosów pięściarskich. Bartek Domalik i trafił swego rywala.
Domalik ma za sobą też doświadczenia amatorskie, trzydzieści dwa zwycięstwa, pięć porażek.
O właśnie. Kickboxing, formuła K jeden.
A organizacja D S F Kickboxing Challenge, możemy to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, no to są producenci najlepszych walk K jeden w Polsce. No i bardzo prężnie rozwija się D S F.
No, trzecie, ostatnie starcie. Tutaj Bartek Domalik będzie musiał naprawdę zdecydowanie rozstrzygnąć los tego pojedynku na swoją korzyść.
Świetna była ta kontra Domalika, przepuścił niskie kopnięcie Lubczenki i skontrował swoimi ciosami. Teraz znowu udaje się zepchnąć Ukraińca do defensywy, ale tylko na moment. Bardzo dobra praca bokserska Domalika na początku trzeciej rundy.
A teraz ładnie wywiera presję na swoim rywalu Bartek Domalik, ale musi być bardzo uważny w defensywie. Teraz przyjął trzy mocne uderzenia.
No mam wrażenie, że poczuł te ciosy Lubczenki Domalik, bo był moment takiego zawahania Polaka.
Na całe szczęście te akcje kolanem, które wyprowadza, są akcje rodem z Muay Thai, które prezentuje nam tutaj e, Lubczenko. A więc to boczne, delikatne uderzenie kolanem nie doszły celu.
A to jest na pewno niebezpieczeństwo, biorąc pod uwagę ten styl źródłowy Ukraińca. Znowu próbuje złapać trochę swobody, trochę przestrzeni Domalik i pracuje cały czas tymi low kickami. Jeden, drugi, ale tym samym odpowiada Lubczenko. Oczywiście w przerwie to sędzia ringowy, był tam moment spięcia i nielegalnego klinczu. No na pewno musi liczyć się jeszcze Domalik z tym, że poszuka wysokiego kopnięcia Lubczenko, bo dawno tego ataku nie stosował.
Ten lewy prosty naprawdę błyskawicznie Lubczenki. Znowu ten low kick. To jest niewiarygodnie obita, okopana jest lewa noga Bartka Domalika. A teraz poszukał kolana.
To widzieliśmy, że nawet podniósł tę lewą nogę Domalik, kiedy był już bliżej Lubczenki w obawie przed kolejnymi atakami Ukraińca. Podbródkowy za lekki, ten sierp nie zdołał rozbić gardy Ukraińca, a te kontry naprawdę są niebezpieczne.
Zobacz, jak Lubczenko w momencie, kiedy przestrzeli lewy, na przykład sierpowy, błyskawicznie prawa ręka. Jest ta kontynuacja, powtarzalność.
To teraz chce już iść na taką wybitkę Domalik. Świadomie podejmuje to ryzyko, wchodząc cios na cios.
Teraz ładna akcja Domalika przed momentem. Było zblokowanie tego low kicku, jaki zaserwował mu Lubczenko. Akcja pięściarska zakończona techniką nożną. I tak powinien do końca tej rundy boksować i walczyć. O, ładnie teraz zafunkcjonowała prawa ręka.
Zgubił balans na moment Lubczenko i wykorzystał to Domalik. Teraz trzyma, klinczuje, chce chwilę odpocząć Lubczenko, a błyskawicznie wznawia Domalik.
Ale ładny, poczęstował teraz takim soczystym prawym sierpem. Zresztą obaj się odsłonili, ale lepiej tę akcję wykorzystał i wykonał Bartek Domalik.
No, ciekawa walka i jeszcze ciekawsza końcówka, myślę, bo teraz powinni pójść na całość, ale głębokie oddechy Domalika, no czuje trudy tej rywalizacji. Trzeba być skoncentrowanym do samego końca. Aj, niewiele, niewiele.
Och, podwójny low kick i przyjął też taki lewy sierpowy. I końcówka, dwa mocne ciosy, jakie wyprowadził Oleksij Lubczenko, ale trzecia runda, naprawdę wielkie brawa dla jednego i dla drugiego, bo dali kawałek dobrego K jeden.
No to się, tak się wchodzi w galę D S F Kickboxing Challenge. Od razu pierwsza walka, która dostarczyła naprawdę wiele emocji, a przecież każdy kolejny pojedynek tymi emocjami powinien być nasączony.
W mojej ocenie naprawdę ta trzecia runda powinna być przez Bartka Domalika wygrana.
D S F Kickboxing Challenge
Pierwsza runda dla Oleksija Lubczenki.
jeden. Już za chwilę werdykt. Zapraszam do ringu Kamila Barzela, prezesa klubu Budokan, a także Issama Benzida, przedstawiciela firmy Blachotrapez, którzy wręczą puchary.
Czyli ciekawy jestem, jak sędziowie punktowali drugą rundę.
Czekamy na werdykt. To było bardzo dobre pierwsze starcie dzisiejszej gali karty głównej. To, co kibice kochają najbardziej, kickboxing w najlepszym wydaniu. Jeszcze sędziowie skrupulatnie liczą punkty i za chwilę poznamy zwycięzcę tego pierwszego starcia.
Kiedy oglądaliśmy tę pierwszą rundę, w której Lubczenko zdominował Bartłomieja Domalika, no wydawało się, że będzie to taki mecz do jednej bramki.
Panie i panowie, czas na werdykt.
Tymczasem Domalik się rozwijał.
Michał Kowaczowa, twenty-nine twenty-eight. Marta Zdziarska, thirty twenty-eight. Jan Frana, twenty-nine twenty-eight. Jednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą walki zostaje Oleksij Lubczenko.
Oleksij Lubczenko wygrywa ten pojedynek jednogłośną decyzją sędziów. Natomiast jeżeli zwycięstwo Oleksija Lubczenki to faktycznie minimalne tutaj. Trzecia runda dla Bartka Domalika, pierwsza dla Oleksija Lubczenki, druga, druga, która była, no, tutaj widać w oczach sędziów z delikatnym wskazaniem na Ukraińca.
No i dwójka sędziów tak właśnie punktowała, dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu, a więc dwa do jednego w rundach dla Oleksieja Lubczenki. To Ukrainiec będzie zwycięzcą tego pojedynku, ale nie ma się czego wstydzić. Domalik też fajnie przełamał kryzys kondycyjny, bo mam wrażenie, że w trzeciej odsłonie naprawdę był już wypompowanym, a jednak dalej rywalizował na bardzo wysokim poziomie.